Jesteśmy na cmentarzu Bródnowskim i w ramach przygotowania do Wszystkich Świętych i Dnia Zadusznego, jako członek Prezydium Sejmu wraz z innymi członkami Prezydium Sejmu i Senatu odwiedzamy groby byłych wicemarszałków, marszałków Sejmu i Senatu. Tutaj za mną na cmentarzu Bródnowskim w Warszawie jest grób Ludwika Gdyka, działacza i lidera chrześcijańskich związków zawodowych, przez pewien czas prezesa Polskich Związków Zawodowych, członka Chrześcijańsko-Narodowego Stronnictwa Pracy oraz wicemarszałka Sejmu w latach 20. z ramienia tej partii. Tutaj przed chwilą umieściliśmy wieniec, umieściliśmy znicz, pokazujemy swoją pamięć także dla polityków z dalekiej przeszłości, sprzed 100 lat, także z innych opcji politycznych niż te, do których należymy. Drugie miejsce na cmentarzu Bródnowskim, które odwiedziliśmy wspólnie z działaczami Ruchu Narodowego, to oczywiście grób Romana Dmowskiego, założyciela Polskiego Ruchu Narodowego, organizatora najpierw nieformalnego, później formalnego przedstawicielstwa narodu polskiego podczas I wojny światowej i negocjatora przywracającego Polsce niepodległość traktatu wersalskiego przez pewien czas, nie tylko polityka, nie tylko lidera, ale także ministra spraw zagranicznych Rzeczypospolitej Polskiej. Tutaj też przy grobie Romana Dmowskiego pomodliliśmy się za jego duszę, ale także za duszę wszystkich liderów politycznych, wszystkich posłów, wszystkich członków prezydiów Sejmu, Senatu, przedstawicieli rządów, tych, którzy już nie żyją, którzy nie są z nami, ale pracowali na rzecz naszego państwa, naszego narodu i być może dziś potrzebują naszej modlitwy.